Cześć, witajcie na kanale PawlikAutoSerwis. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Turbo Timer. Jak działa, jego budowę, w sumie podłączenie. No i zapraszam do oglądania. Na początek trochę teorii. Turbo Timer jest to urządzenie, które działa na takiej zasadzie, że po wyjęciu kluczyka ze stacyjki samochód jeszcze nie gaśnie, tylko chodzi przez zadany czas, który ustawiamy oczywiście na tym urządzeniu, po to, żeby wystudzić nam turbinę. Jest to dobre rozwiązanie, szczególnie osób dla tych, którzy lubią się gdzieś spieszyć, po prostu podjeżdżamy gdzieś na zakupy, gasimy samochód, no i przez to nasza turbina cierpi niestety. No i dlatego zakładamy sobie takie urządzenie. Link do tego urządzenia oczywiście będzie w opisie niżej. A schemat do podłączenia do danego samochodu po prostu możecie sobie znaleźć zarówno na różnych forach internetowych. Tutaj mamy przedstawione całe to sterowanie turbotimerem. Natomiast dalej pod tapicerką mamy schowany tak jakby jednostkę sterującą, która podłączona jest właśnie do stacyjki i jednym kabelkiem właśnie trzeba podłączyć do czujnika hamulca ręcznego, ponieważ właśnie po zaciągnięciu hamulca ręcznego uaktywniamy cały ten system, który pozwala nam na późniejsze gaszenie silnika. Zaprezentuję właśnie, jak to działa. Po przekręceniu stacyjki na zapłon to urządzenie nam się załącza. Pokazuje nam tutaj czas, po którym gaśnie silnik, oraz można po prostu jednym przełączeniem wyłączyć. Natomiast na jednej z tych pozycji pokazuje również napięcie, jakie mamy na akumulatorze. No i po odpaleniu silnika urządzenie jest włączone. Zaciągamy hamulec ręczny. Gasimy. Akurat w tym modelu mam takie przygasanie. Kluczyk jest wyciągnięty, jak widać. A samochód nadal pracuje i słychać po prostu odliczanie czasu, po którym gaśnie. Ja akurat nie pamiętam, jaki miałem już czas ustawiany, bo po prostu nie miałem takiej potrzeby, żeby go uaktywniać, ale powinien zaraz zgasnąć.
I jak widzicie, samochód z wyciągniętym kluczykiem po zadanym czasie zgasł. Także jest to bardzo pożyteczne urządzenie dla ludzi, którzy chcą po prostu, żeby wystudzić turbinę, jednocześnie spiesząc się gdzieś w dane miejsce. Pamiętajcie również o subskrybowaniu naszego kanału, jeżeli Wam się filmik spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz. I zapraszam Was na kolejne odcinki na naszym kanale PawlikAutoSerwis. Cześć, trzymajcie się!